Dzień dobry Państwu. Jutro, szóstego września, tu w sali kolumnowej, gdzie właśnie trwają przygotowania, prezydent Bronisław Komorowski podpisze uroczyście dokumenty ratyfikacyjne Konwencji Organizacji Narodów Zjednoczonych o prawach osób niepełnosprawnych. To ważne wydarzenie dla osób niepełnosprawnych, ale i dla wszystkich Polaków. Ratyfikacja tej konwencji to owoc ogromnych zmian, jakie nastąpiły w Polsce w ciągu ostatnich dwudziestu paru lat, gdy chodzi o prawa osób niepełnosprawnych do pełnego uczestnictwa w życiu społecznym, ich aktywności i dostępu do edukacji czy informacji. Najważniejsze jednak to zmiany mentalne. Uświadamiamy sobie coraz bardziej, że to nie niepełnosprawność, ale bariery, jakie napotykają osoby niepełnosprawne w życiu codziennym, są przyczyną trudności w realizacji ich praw. To również zmiany świadomości osób niepełnosprawnych, ich coraz większa gotowość do aktywności i uczestnictwa. Ratyfikacja konwencji to również wielkie wyzwanie, bowiem cały czas wielki jest dystans pomiędzy prawami a rzeczywistością. Konwencja pokazuje kierunek, w jakim powinniśmy zdążać. Uruchamia również proces monitorowania rzeczywistej realizacji praw osób niepełnosprawnych. Naszym marzeniem jest Polska bez barier. Ratyfikacja Konwencji o prawach osób niepełnosprawnych pomoże nam w realizacji tego marzenia. Uroczysta ratyfikacja konwencji będzie transmitowana online na stronie w w w kropka prezydent kropka p l, a także na oficjalnych kontach prezydenta na portalach społecznościowych. Serdecznie Państwa zapraszam.